Dzisiaj sprawdzimy, czy temperatura ma wpływ na oddychanie drożdżów. Potrzebne nam są do tego drożdże, cukier, ciepła woda, dwa słoiki, zimna woda i dwa mieszadła. Do każdego ze słoików trzeba włożyć pięćdziesiąt gram drożdży, później nasypać cukier, nalać do jednego słoika ciepłej wody, a do drugiego słoika zimnej wody. Zaczynajmy! Teraz wkładamy jedną połowę do jednego słoika i drugą połowę do drugiego słoika. Teraz dodajemy cukier do dwóch słoików.